Uwaga! Dany materiał pozbawiony jest wszelkiego humoru oraz sądzę, że przydługi. Jeżeli szanujesz swój czas na tym świecie, odradzam oglądanie go. Życzę miłego dnia i do usłyszenia. Witam, tutaj Człowiek Ciasto, a to jest film, w którym będę potwierdzał, ym, jakie rzeczy znalazłem na odcinkach lub pomiędzy odcinkami, żeby nie takie e, ty tego nie znalazłeś na odcinku, ty to znalazłeś wcześniej, nie wierzę ci. No właśnie, będziecie mieć teraz upewnienie. No i takie rzeczy mam na razie. Ym, dobrze, to ym, jak... Gdzie jest mój dupalacz tutaj? To na razie te ym, rzeczy znalazłem pomiędzy odcinkami. <laughs> Liseł, nie spamuj. Czekajcie chwilę. Dobra. Ym, I <laughs> ignorujcie go. I te rzeczy znalazłem pomiędzy odcinkami. Wy tego nie widzieliśmy. Nie widzieliście dobrze. No, dobrze.
Z czego dwa z nich musiałem ci wysłać, nie?
Cicho bądź. Nie, ja pokazuję co innego. Ym, tych nie pokazuję.
Jasne.
Zobaczysz sam na odcinku, Liseł. Kurde. Ujawnił się. Ale w każdym razie, to czarnej skrzynki nie widzieliście, nie będę jej używał w takim razie. Na razie tylko dopalacz. No to ym, będę tutaj właśnie nic nie mówił, tylko upewniał was, że takie rzeczy znalazłem. By, ym, to będzie się działo w różnych odstępach czasowych, no więc wiecie. No to ym, cześć, do zobaczenia przy potwierdzeniach. Ym, dobrze, no to ym, ten, jak widzicie, dopiero co wytworzyłem bombowego skoczka, no to dobrze. Nie, no patrzcie tylko, ym, wiem, że ten materiał prawie nikt nie ogląda tego materiału, ale w każdym razie, patrzcie, co dostałem ze skarpety świątecznej. Także widzicie, no to cześć. Witam, ja jestem Człowiek Ciasto, a to udowodnienie, że zdobyłem jakieś rzeczy ym, w służbie wojskowej, a nie, że ten, że tak naprawdę miałem je wcześniej.
Ej, sporo ich zdobyłem. A nie.
Co zdobyłeś?
Ja co mam? A, wściekłe mleko zdobyłem, jak widzicie.
Co?
Liseł tutaj trochę jest ze mną. No, no i to by było na tyle. No to do zobaczenia. To jest udowodnienie, że znalazłem naostrzony fragment wulkanu.
Dwie bronie to jeden metal z odzysku. No fajnie. Ej, też mam. Na blue. Build. Nie no, to jest...
Dalej już zrezygnowałem. Uznałem, że to nie ma sensu. Ale ym, po drodze, kiedy to montowałem, to znalazłem parę zaginionych odcinków z T F A. Ym, jeżeli chcecie je zobaczyć, to albo polajkujcie, albo zostawcie komentarz, albo i to, i to. To wtedy ym, je wstawię. Ale nie jestem pewien właśnie, czy je wstawię. Jeśli zalajkujecie lub skomentujecie, to tak. Ale tak to nie wiem, bo może się okazać, że są za głupie. Bardzo dawno je nagrywałem, się okazało. Więc... Dobrze. W każdym razie. Na tym się kończy odcinek. Chcecie zaginione odcinki, to polajkujcie, dajcie komentarz, zasubskrybujcie. No i tyle. Do następnego razu.